Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii z Czech. Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku udało nam się tutaj zdobyć troszkę terenów Brandenburgii. No dzięki temu myślę, że w miarę fajnie się rozwinęliśmy. No a w dzisiejszym odcineczku to proszę będziemy próbowali kontynuować nasze plany z poprzednich odcineczków, czyli no spróbować się może jakoś dostać do morza, może pozbijać agresywną ekspansję, no zobaczymy jeszcze. Póki co e, czekamy po prostu, aż się skierują nasze prowincje i czekamy, aż zejdzie nam trochę tej agresywnej ekspansji, no bo jak sami widzicie, no troszkę jej w Holy Roman już mamy, tutaj po siedemnaście, szesnaście. <clears throat> Najgorzej to ta Austria, sami rozumiecie. Yy, więc tak, towarzysze, tak szczerze, co by było naszym następnym celem? Tak szczerze, naszym następnym celem to chyba by było według mnie set, Szczecin. No to chyba jest Szczecin po polsku, prawda? Hmm, chyba tak. W ogóle myślałem, że to jest Pomorze, a tu się okazuje, że to nie. Tutaj w ogóle jest Wolgast. Nie wiem, co to jest również. Możemy przy okazji tutaj tworzyć sobie state'y. Hmm, chyba tu będzie lepszy state'cik. Mam takie wrażenie. Okej. Czy my w ogóle w dyplomacji już... Właśnie, nie mamy w dyplomacji tutaj czwartej technologii, to nam e, troszkę się nie podoba. Ja mogę wziąć już kolejną misyjkę? Nie, dopiero w pięćdziesiątym czwartym, czyli za rok. Czyli w sumie nie. Chwilkę poczekam i już będę miał. Okej. Mm, więc w tym wypadku co? W tym wypadku mógłbym sobie przeatakować Szczecin, a czy muszę wykonać na niego casus belli? No i ja to zrobię. Bardzo chętnie sobie to zrobię. Zrobię sobie tu casus belli na Szczecin. Przydałoby się jakieś tutaj już widzę. Eee, <clears throat> z tego co widzę, przydałoby się już tutaj jakieś idee porobić niedługo. No ale to jeszcze poczekamy. Bardzo dużo nas zabrała ta wojna, no niestety. No to co w tym wypadku towarzysze? Skoro nie mamy co robić, to sobie tutaj po e, nawracajmy te kraje. Zobaczmy, jak wygląda nasza e, religia husycka. No, na razie jest ok. Znaczy jakby dwa kraje już mają. Czyli ja i Me- Mendenburg. Chyba dobrze to wypowiadam, jeżeli nie, to wybaczcie, możecie mnie poprawić w komentarzach. Bo też jednak nie znam się aż tak na tym wszystkim. Ile my zarabiamy, towarzysze? My zarabiamy po trzy. Ja myślę, towarzysze, że moglibyśmy nawet... Ile zarabiamy dokładnie? Cztery coś. Możemy tutaj wziąć tego gostka od e, podatków i sobie jeszcze dodatkowo zwiększyć tutaj e, ilość zdobywanych punktów administracyjnych. Według mnie czemu nie? E, właśnie, kiedy mi to wszystko tak ładnie zejdzie, tak do... <clears throat> do jakiegoś poziomu się przydało to ogarnąć. Może bym tutaj nie, tutaj widzę Nowa Marchia, ona była sprzedana być może Brandenburgii? Chyba tak, tak mi się coś wydaje właśnie.
Okej. Dobra, mamy nową technologię i możemy to już zacząć budować pierwsze kościoły, tylko no, na razie nie będziemy to, to patrzeć. Kurczę, strasznie mało wojska mamy, trzynaście jednostek, to jest strasznie malutko, towarzysze. To już wiem, dlaczego tyle wojska mamy. I zbudujemy sobie, towarzysze, tutaj dwa kościoły, no po dwadzieścia centów, czyli będzie czterdzieści centów, czyli zero przecinek cztery dukata, może tak bardziej będzie pasować. Mhm, tutaj chyba prestiż będzie lepszy. My w ogóle tracimy może legitymizację? Nie, my ją zyskujemy. To jest fenomenalna wiadomość akurat. E, ile nam brakuje tak czy siak w ogóle? trzysta ludzi potrzebuję, żeby mi się zrekrutowało na pełny poziom. Okej. Tu wzrośnie mi akurat szlachta, więc to by mnie cieszyło, bo jak będę chciał im... No teraz tak. E, damy tutaj mieszczanom. Tak, i tutaj do mieszczan, czyli gdzie to oni są? Arystokracja, duchowieństwo i tu są mieszczaństwo. I tak, e, dowol-, posiada dowolna prowincja ma powrót, nie, dowolna z posiadanych prowincji ma powrót w prowincja. Okej. Czyli musimy mieć port. Czy jeżeli bym zaatakował chyba Szczecin, to myślę, że to by chyba zadziałało akurat. Okej. Możemy tak zrobić. Czy my już mamy dostępne casus belli do zrobienia? Nie. Musimy mieć nadal te trzydzieści. Poczekajmy. Myślę, że nie ma co się śpieszyć akurat. Co do tego w tym wypadku. I to Monarchia Wyszyńska. Kurczę, strasznie długa nazwa. Pewnie w angielskiej wersji to by tak nie wyglądało, no ale trudno. Jak już tak jest, no to trudno. Gdzie mógłby być nasz kolejny wróg? Naszym kolejnym wrogiem mogłaby być Wenecja, bo Polski i Austrii raczej bym nie chciał mieć. W ogóle Polska ma takie małe wojska? Nie spodziewałbym się. Oni mają już Unię? Mają Unię z Polską, okej. W ogóle tutaj Stefan Gryf z tego ma takie dobre udziały. Nie spodziewałbym się. No ale w sumie czemu nie? Różnie to może wyglądać. Cholercia. Odkryli nam tutaj... Odkryli towarzysze nam tutaj naszych szpiegów i musimy, o Jezu, za rok dopiero to jest dramat jakiś. Nie wiem, czy to się towarzysze uda. No dobra, w sumie tak czy siak musimy sobie nasze wojska ogarnąć. Zobaczmy, jaką oni mają siłę. Nie chcę to. Mm, Austria by dołączyła, ale zakładając, że nie ma Austrii, to oni mieliby jedynie sześć tysięcy wojska plus tysiąc. Okej, to nie jest dużo. Więc w sumie Nie jest tak według mnie źle. Modyfikator podatków albo modyfikator zasobów ludzkich. No oba są fajne, ale zważając na to, że mamy prowincję ze złotem, wezmę sobie chyba modyfikator zasobów ludzkich. No bo jednak yy, pieniędzy zawsze będziemy mieli sporo przez tą kopalnię naszą, no a ludzi zawsze będzie brakowało, tak czy siak. Więc no. piętnastego marca pięćdziesiątego szóstego, da. Jeszcze dwa miesiące i będziemy mogli wznowić działania. Tylko czy to mi się utrzyma na tamtym poziomie, który był wcześniej? <clears throat> piętnastego marca. Okej, proszę mi to aktywować. Gdzie wybuchł bunt? Tutaj wybuchł bunt. Proszę mi go zniszczyć. I drugi bunt, którego się akurat spodziewałem, bo już mi wyskoczył wcześniej. Tylko mi separatyzm pewnie tam wzrośnie, czy nie? Czy zdążę? No niestety wzrośnie separatyzm. Więc to trudno. Hmm, czy ja muszę tam dołączyć? W sumie, wiecie co, to właśnie zrobimy tak, mam pomysł. E, weźmiemy sobie tak, ustawimy i tak, tam coś rzucili. Albo tutaj. Czyli tutaj... A w ogóle Nowogród tu zdobył teren nowy, to jest interesujące akurat. E, właśnie. Mm, tutaj jest Linenburg i Mecklenburg, jak dobrze widzę, prawda? Dokładnie, więc może jakby tutaj się coś udało zdobyć, to może byśmy to zdobyli nawet. Okej, zaakceptuj. Mamy tutaj generała, mamy. Idealnie. Bierzemy sobie te tereny dla siebie. Mm, tutaj minus... Kurczę, ciągle ten prestiż. Co się dzieje? Ciągle mi to ubywa. To mnie to troszkę irytuje. Może będę to tak próbował sobie e, zmniejszyć tutaj. Znaczy no wyłączyć po prostu... Czy zrobić pauzę? O, mam na myśli, że zrobić pauzę, bo jednak towarzysze... Yy, no, troszkę mi to przeszkadza. Troszkę myślę, że to przeszkadza, jak klikam w klawiaturę i to słychać po prostu później na nagraniu. No tak, myślę, towarzysze, że po prostu będzie dużo lepiej wam to się oglądało, jak będę tak klikał. Oczywiście czasem z przyzwyczajenia pewnie też również kliknę w klawiaturę, no ale jak na razie myślę, że to wystarczy, to co sobie wymyśliłem teraz. Czy oni coś tu okupują na moich ziemiach? Raczej nie, więc to dobrze. Okej, zobaczę sobie szybko casus belli, póki... Póki, póki, póki oni tutaj wykry-, nie wykryli nam naszego szpiega. Mm, możemy też zrobić sobie casus belli na Saksonię. Na Saksonię oni mają tu dużo. Może tu? Tutaj nie. Duże, te małe kraiki w sumie One mają właśnie dużo sojuszy, takich pierdołowatych, które są irytujące, tak czy siak. No i tutaj pewnie będę musiał też, znaczy nie będę musiał, ale zrobię sobie pewnie tak, że sobie troszkę tutaj połupię tej prowincji, żeby sobie troszkę pieniążków zdobyć. Okej, co ja zdobyłem? Bo ja coś zdobyłem, towarzysze, tylko nie wiem co. Okej. Okay. No, co tu jest? No, to jest coś tam, coś tam, Polska nagle nam płaci tutaj państwo i siedemnaście, aha, no okej. Eee, zero agresywnej ekspansji, państwo Czechy zyskuje dziewięć, czyli coś dostałem, ale co dokładnie? Dostałem jedną prowincję, w sumie czemu nie? Jedna prowincja według mnie jest ok też. Czy tutaj mogę coś zrabować? Mogę tu zrabować Kele, więc w sumie Kele bym sobie zrabował bardzo chętnie, bo zawsze pieniążki się jakieś przydadzą. <clears throat> No dobra, jednak sobie nie zrabuję to Kele, chyba że zdążyłem? Nie zdążyłem. Mogłem się tego spodziewać w sumie. No i znowu kliknąłem to, proszę, wybaczcie, to jest to przyzwyczajenie, którego nie mogę po prostu czasem się wyzbyć. Jak tam moja technologia? Jakoś tam idzie sobie, widzę. I ile wynoszą moje tutaj... O, może wezmę sobie podatki wojenne. Czy będę, czy... Tak, zwiększyła się troszkę ilość, więc chociaż tyle dobrze. No i teraz sobie to możemy myśleć, spokojnie czekać. Choć myślę, że pójdziemy sobie chyba porabować tutaj tę ziemię z pieniążków, żeby chociaż było na jakieś rzeczy. Myślę, że no nie mogę, no jak ja chcę iść sobie coś zrabować, to oczywiście nie mogę, bo już tutaj, już mi tutaj oczywiście kończą wojnę. Czemu oni chcą? Inna religia, za... A nie, nie, dobra, dobra. No to wszystko zmienia. To sobie to wszystko szybko zmienimy. O, żeby oni się tutaj nie denerwowali. O, i teraz dobrze. Teraz nie ma tego problemu. No właśnie, no. Weźmy sobie kolejną prowincję jakąś, żeby mi tu e, nawrócili. Ile mam tutaj moich ludzi? Tylko te trzynaście wojska towarzysze, powiem wam, że to jest strasznie malutko. Ja będę musiał szybko to jakoś sobie ogarnąć fajnie. E, tylko jak my sobie to ogarniemy? No powiem wam tak, jedna prowincja tutaj zdobyta to nie jest w sumie aż tak źle, według mnie. <clears throat> Jak tam wygląda moja agresywna ekspansja? No zyskałem mało, chociaż widzę, że tutaj no wiele krajów się denerwuje. Tak, za dwa lata myślę, że będę mógł spokojnie sobie popodbijać coś, no ale póki co muszę chyba sobie tutaj uspokoić wszystko. No, widzę, że wywróciłem moje pieniążki do formy, więc wezmę sobie może tutaj tym razem fortyfikowanie. Tu mam modyfikator zasobów ludzkich, albo modyfikator limitu. Mhm. Okej.
Może weźmiemy sobie jego, bo nam będzie się szybciej ludzi wyszukiwało. I to jest bardzo przydatne akurat na moim etapie. Teraz sobie wybudujemy jakiś, jakiś wiecie, wybudujemy sobie jakiś targ, żeby tutaj było więcej pieniążków. Po raz kolejny. Rzecz jasna sobie tutaj weźmiemy. Niech oni się szkolą przy okazji. I tak, na pewno zrobię sobie jeszcze dwie jednostki kawalerii. I jeszcze tak właśnie ze trzy... A nie, nie mam ludzi właśnie, zapomniałbym o tym. No oni jeden dukat będą kosztowali to sporo. O, przy okazji mój tutaj dowódca z, dostał upgrade'a, więc w sumie czemu nie. Dobrze, czekamy, czekamy. Hmm, Tutaj albo zyskają plus jeden i autonomii w tej nowej prowincji. Jak to wygląda? Okej. <clears throat> Albo wzniecą bunt. No, niech sobie wezmą sobie tą jedną, ten jeden procent. Nie chcę mi się szczerze męczyć. Aż to jest tym wszystkim. Mhm. Z czego my tak dużo dostajemy? Misjonarze dużo nam zabierają, no i doradcy oczywiście. No i również należy też nadmienić chyba naszą kawalerię, którą aktualnie zrekrutowaliśmy. No jeszcze troszkę będę miał tutaj kolejną technologię administracyjną. Jeszcze troszkę tylko, towarzysze. No niestety, musimy się trochę pobawić jak na razie. Sami widzicie, że trzeba czekać. Mamy ahead of time wszystko, więc pięknie wszystko wygląda. I tak, co będziemy chcieli wziąć na sam początek? Myślę, że na sam początek będziemy chcieli sobie wziąć e, idee wielkościowe, gdyż no brakuje nam ludzi. No a towarzysze, ludzie są póki co najważniejsi, bo agresywną ekspansję to sobie jakąś tam zbijemy. Później będziemy można sobie to ogarnąć w ideach innowacyjnych, jak dobrze pamiętam. Nie wywiadowczych, nie innowacyjnych. No jak na razie, towarzysze, no muszę czekać. Pieniędzy nam na razie nie będzie brakowało. Musimy tylko po prostu sobie ogarnąć nasz, e, naszych ludzi. Tak czy siak. Czy mogę sobie z, przy okazji tutaj, towarzysze, zupgrade'ować tą kopalnię? Na przykład wezmę sobie tutaj jedną. Jeden upgrade i potrzebuję sześćdziesięciu siedmiu punktów. Dobra, myślę, że jestem w stanie to zrobić. Bo ona jest mało zupgrade'owana, ta kopalnia, dlatego mi tak mało daje również. <clears throat> Dobra, jeszcze jeden punkcik. O, i proszę, wezmę sobie, zwiększę. O, no i ładnie to wszystko podskoczyło. Ile mi teraz daje? Dwa dukaty. No i pięknie. Yy, czy będę chciał te osiem procent? Będę chciał te osiem procent na pewno nawrócić, bo ono chyba będzie mi nawet, nawet wtedy dawało więcej pieniędzy. Mm, tak, modyfikator lokalnie produkowanych produktów. No właśnie, to tak będzie wyglądało. Niech oni się szkolą. To jakiś kolejny bunt. Meklemburgia.
siedem tysięcy. Jak będzie dziewięćdziesiąt procent, myślę, że będę mógł sobie spokojnie tutaj moją armijkę odtrzymać. No, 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 dawaj, dawaj. Szybciej. Albo wiecie co, może zrekrutuję kolejne jednostki, bo one kosztują po ile? Po zero dwadzieścia miesięcznie. No, myślę, że starczy na ileś tam jednostek. Raz, dwa, trzy, cztery. osiem, osiemdziesiąt dukatów, to czy zero osiem dukata. Myślę, że spokojnie przetrzyma mój skarbiec. Plus wasale mi jeszcze oczywiście dają troszkę pieniążków, co mnie też cieszy. Ile? zero sześć mi zostało. Okej, myślę, że może tyle być jak na razie. <clears throat> Tutaj może na razie ich właśnie połączę i niech oni dalej się szkolą. Zawsze to będzie dobre. dziewiętnaście tutaj jednostek i już się, już mi tutaj wybuchli. Cholercie, nie chciałbym tak zbytnio tutaj, towarzysze, iść z taką samą armijką jak na razie. <clears throat> Więc na razie, no Jezu, ciągle mówię na razie. Nie chciałbym z taką samą armijką jest iść, towarzysze, więc póki co poczekam, oczywiście. O, myślę, że teraz mogę iść i zniszczyć tą armijkę. <clears throat> Boże, co ja mam z tą chrypą, towarzysze? Nie rozumiem. Ciągle mi jakaś chrypa bierze i to tylko jest przy nagrywaniu, powiem wam. To jest jakaś dziwna anomalia zawsze. Zawsze przy nagrywaniu mam chrypę. Nie rozumiem, czemu tak się dzieje, no ale tak się dzieje z jakiegoś dziwnego powodu. Muszę coś, nie wiem, nie wiem co, muszę w sumie... Muszę coś wymyślić, żeby tak się nie działo. Co, no nie mam pomysłu. Też bym chciał coś z klawiaturą, towarzysze, ogarnąć, żeby to tak nie przeszkadzało przy mm, rozgrywce, no ale jakby nie wiem też, jakbym miał to zrobić, bo ja zawsze jak próbuję, towarzysze, e, przyciszyć tą moją klawiaturę, to zawsze jakby przycisza równie dobrze mnie, więc e, no trochę to jest niepraktyczne z tego punktu widzenia, więc nie wiem. No w sumie, czy mógłbym zaatakować właśnie sobie Szczecin teraz? Czy byłaby taka możliwość? Teoretycznie tak. Polska, dlaczego Polska jest obrońcą wiary katolickiej? Nie mogę z tego wszystkiego. Co to w ogóle się stało? Religię kat-, A, bo tu chłopi wybuchli, okej. Czy Polska nie mogłaby, nie wiem, walczyć sobie z wszystkim, nie, z innymi religiami, czy coś innego? Nie, musiała akurat Polska zostać obrońcą wiary katolickiej. Trzeba było nie pomagać, trzeba było nie pomagać. To mam teraz. Jakby to wypowiedział, pewnie też by była Polska. O, oczywiście. Też by była Polska. No cóż, towarzysze, no nie wiem, nie wiem. Ile produkujemy? No, teraz trzy dukaty, więc teraz się fajnie polepszy nasz standard. Ile mamy teraz dukacików? Znowu jeden dukacik. Więc po raz kolejny możemy sobie, towarzysze, dorekrutować kolejną piechotę.
Ile brakuje? No właśnie, troszkę brakuje. No ale już nasza armia wygląda towarzysze coraz lepiej. Powiem, coraz lepiej wygląda armijka. No niestety troszkę, troszkę ta wojna z Brandenburgiem nas wyczerpała, no ale udało nam się odbić. Więc w sumie nie ma tego złego, bo jednak wszystko się udało. Z kim ma tutaj... Aha, no to jest Unia z Austrią, jeśli chodzi o Węgry. No to nieprzyjemnie, choć z jednej strony towarzysze cieszy mnie to, bo jednak jak Osmanie zaatakują, no to... Jak Osmanie zaatakują, no to jakby mam spokój. Bo jakby tutaj Węgry i Austria sobie fajnie poradzą z nimi. No ale to też jakby dla mnie nie jest dobra wiadomość. Nie, wszystko się towarzysze ustosunkuje w czasie. Póki co no muszę po prostu sobie rekrutować. A wiecie co, może bym tak, chociaż tutaj jest dopiero szybkość regeneracji zasobów. Mm-hmm. Nie, to na razie trzeba poczekać. Na razie sobie poczekam. Ile nam brakuje do następnej technologii? Mamy połowę. Dokładnie połowę mamy. Więc ja sobie może nawet fokus jeszcze wziął chyba na militarne. I niech mi się te punkty fajnie nabijają, bo widzę, że następny władca będzie miał jeszcze lepsze statystyki, jeżeli chodzi o umiejętności wojskowe. Więc no, zobaczymy towarzysze, jak to będzie wyglądać. Hmm, oni mają tutaj sojusz z Dithmarschen. Okej, tutaj no prestiż muszę tracić towarzysze, no nie ma rady. Muszę tracić ten prestiż, no bo to inaczej się nie da. Oj, gdyby nie ta Polska, dlaczego ta Polska to zrobiła? Nastawienie względem wroga. No mogliby tego nie robić, towarzysze. Jak na złość mi tutaj Polska się wbija w interes. No trudno. Mm, jeszcze dwie jednostki tutaj, bo mamy... A, cztery, cztery dziesiąte, to będzie ok. Czy mogę kolejne tutaj ziemię? Nie, nie mogę im tego dać, bo... Bo nie zrobiłem tej misji właśnie. Ajajaj. Czy Polska będzie prowadziła jakąś wojnę zaraz? Mogłaby prowadzić tak szczerze jakąś wojnę za chwilkę. Hmm, czy tutaj... Czy Gdańsk jest wolnym? Nie, Gdańsk jest wasalem, tak? Wasalem, dobrze. Myślałem, że tutaj się wyzwolili jakimś cudem, ale to jednak moja pomyłka. zero dziewięć dukata, to ja bym mógł chyba sobie tutaj tą prowincję zacząć już e, e, towarzysze nawracać, ale jak na razie towarzysze widzę, że już jest dwudziesta pierwsza minuta odcinka, więc no wystarczająco to jest długi odcineczek, więc jak na razie dziękuję towarzysze wam bardzo wszystkim za oglądanie, zapraszam was do subskrybowania, komentowania, lajkowania i zapraszam towarzysze do następnych odcineczków z naszej kochanej serii z Czech. Na razie, cześć!